Express Republiki Plus. Zaczynamy od zagadki. Kto powiedział te słowa? Ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni, będzie taniej w polskich sklepach i będzie lepiej w każdym polskim domu. Wszyscy chyba pamiętamy piękne przedwyborcze obietnice Donalda Tuska. Najnowszy raport przygotowany przez Organizację Współpracy Gospodarczej i Rozwoju mówi o wprowadzeniu trudnych reform, które obejmują podwyższenie wieku emerytalnego oraz zmiany w opodatkowaniu nieruchomości. Czy Polacy będą musieli jednak zajrzeć do swoich kieszeni nie po to, by liczyć, ile im zostało, lecz po to, by płacić jeszcze więcej? Szczegóły za moment w Ekspresie Republiki Plus. Natalia Rzeźniczak, zapraszam.
Polskę znowu obiegła informacja o możliwym wprowadzeniu podatku katastralnego. Rząd Donalda Tuska otrzymał takie zalecenie od Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Oznaczałoby to ogromne opłaty dla właścicieli nieruchomości. 25 kg twardych narkotyków znaleźli policjanci w jednym z mieszkań w Warszawie. Na czarnym rynku te substancje psychoaktywne warte są miliony złotych. Policyjni łowcy cieni znowu w akcji. Tym razem funkcjonariusze CBŚP uderzyli w Hiszpanii, gdzie wytropili i zatrzymali parę handlarzy narkotykami. Michał J., pseudonim Smok, i Ewelina J. są już w kraju. Strzelanina w Warszawie. Policja poszukuje sprawcy ataku na kierowcę jednego z miejskich autobusów. Poszukiwany miał zażądać od niego prawa jazdy, a gdy go nie dostał, oddał 3 strzały.
Podatek katastralny, podatek od pojazdów spalinowych, podniesienie wieku emerytalnego. To tylko niektóre zmiany, jakie rekomenduje Polsce Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Ewentualne wprowadzenie reform, których domaga się organizacja, oznaczałoby kolejne potężne obciążenie dla portfeli Polaków.
Nowe podatki w Polsce? Takie rozwiązanie rekomenduje OECD. Chodzi m.in. o podatek katastralny.
OECD rekomenduje Polsce wprowadzenie progresywnego podatku od nieruchomości powiązanego z jej wartością. Podano w raporcie OECD poświęconemu Polsce. Organizacja postuluje również wprowadzenie podatku od pojazdów spalinowych i ograniczenie stosowania preferencyjnych stawek VAT.
Dodatkowe opłaty uderzyłyby przede wszystkim we właścicieli nieruchomości, mieszkań i domów. Rykoszetem dostaną wynajmujący, na których zostaną przeniesione koszty znacznie wyższego podatku.
Myślę, że przed wyborami prezydenckimi nie zdecydują się na żaden ruch, który będzie negatywny dla społeczeństwa. Natomiast po wyborach, gdyby nie daj Bóg wygrał Rafał Trzaskowski, czego nie życzę Polakom, bo to by był najgorszy prezydent w historii III Rzeczypospolitej, mogą coś takiego wprowadzić.
Inną reformą zalecaną przez OECD w Polsce jest zrównanie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn. Na podobny ruch rząd Donalda Tuska i Władysława Kosiniaka-Kamysza już zgodził się w 2013 roku. 4 lata później tę pseudoreformę cofnęło Prawo i Sprawiedliwość.
Mocne uderzenie służb w narkobiznes. 25 kg różnych narkotyków wartych na czarnym rynku 9 milionów złotych przejęli policjanci ze stołecznej Woli. W jednym z tamtejszych mieszkań zatrzymano 37-letniego mężczyznę.
Mieszkanie prawdopodobnie było punktem przerzutowym narkotyków z Ameryki Południowej. Natrafiono tam na 10 kg kokainy, 5 kg heroiny i 10 kg tabletek ekstazy. Funkcjonariuszom pomagał w akcji czuły węch psa policyjnego. Przydał się także w przeszukaniu luksusowego samochodu należącego do zatrzymanego. Podejrzany 37-latek trafił do aresztu. Grozi mu 12 lat za kratkami. Potężny pożar w Gdańsku. W hali byłych zakładów naprawczych taboru kolejowego w dzielnicy Przeróbka płonie blisko 1,5 tysiąca rowerów elektrycznych i ponad 1000 akumulatorów. Mieszkańcy miasta otrzymali alerty RCB ostrzegające przed dymem, który może być toksyczny. Należy zamknąć okna i nie wolno zbliżać się do miejsca pożaru w promieniu kilometra. Pożarem walczy ponad 100 strażaków. Dym widać było z wielu kilometrów. Policyjni łowcy cieni z CBŚP zatrzymali w Hiszpanii we współpracy z tamtejszym wymiarem sprawiedliwości Michała J., pseudonim Smok, i Ewelinę J. Byli oni poszukiwani na podstawie europejskich nakazów aresztowania, czerwonej noty Interpolu i listów gończych. Mężczyznę i jego partnerkę sprowadzono już do kraju. Podejrzani są m.in. o udział w zorganizowanej grupie przestępczej związanej z handlem narkotykami. Według ustaleń funkcjonariuszy Michał J. z Hiszpanii kierował tą grupą. Poszukiwana para stanie teraz przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Dramatyczne sceny w jednym ze stołecznych autobusów. Kierowca jadący ulicą Chełmską na Mokotowie zgłosił służbom, że ktoś ostrzelał pojazd. Napastnik zażądał od niego prawa jazdy, a gdy ten odmówił, mężczyzna oddał 3 strzały. Funkcjonariusze informują, że sprawca użył wiatrówki. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Napastnik jest poszukiwany.
Prawdziwą klasę poznaje po umiejętności znalezienia się w każdej sytuacji. Cytat ten pochodzi z filmu Czterdziestolatek i nie przytaczamy go przypadkowo. Pewien solenizant, który obchodzi dziś 40. urodziny, wyjątkowo dobrze odnajduje się na murawie. Szczegóły za chwilę w Ekspresie Republiki Plus, a przy okazji przypominam Państwu, że tuż po zakończeniu Ekspresu Republiki Plus rozpoczynamy na antenie naszej telewizji wydanie specjalne dotyczące słów Bogdana Święczkowskiego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego, który powiedział, że w Polsce doszło do zamachu stanu.
Tysiące osób jest ewakuowanych z greckiej wyspy Santorini. Wszystko przez odnotowywane tam od kilku dni niewielkie trzęsienia ziemi. Brytyjska księżna Kate towarzyszyła uczniom jednej ze szkół w wycieczce do Muzeum Sztuki w Londynie. To radosne spotkanie było powrotem księżnej do publicznej aktywności po ukończeniu cyklu chemioterapii. Cristiano Ronaldo świętuje dziś 40. urodziny. To niewątpliwie jeden z najlepszych piłkarzy na świecie, a nasz reporter wyszedł na ulicę Warszawy, by sprawdzić, kto jest najlepszy. A więc Ronaldo czy Messi?
Grecka wyspa Santorini pustoszeje. Z obawy na silne wstrząsy ziemi wyspę opuściła już prawie połowa mieszkańców i turystów. Polski konsul w Atenach poinformował, że wśród poszkodowanych nie ma naszych rodaków.
Za przebywającymi na Santorini kolejna nieprzespana noc. Według lokalnych mediów z około 20 tysięcy ludzi wyspę opuściło już 9 tysięcy osób. W dalszym ciągu trwa ewakuacja do bezpieczniejszych miejsc turystów i pracowników hoteli. Polskie MSZ poinformowało, że konsul w Atenach nie odnotował żadnych próśb obywateli polskich o udzielenie pomocy konsularnej. Od końca stycznia na Santorini zanotowano blisko 1000 wstrząsów. Niektóre z nich miały magnitudę przekraczającą 4. Władze wyspy uspokajają, że w ich wyniku nikt nie ucierpiał. Na razie nie doszło też do żadnych zniszczeń. Fala przemocy w Europie. We wtorek Szwecja doświadczyła najtragiczniejszej strzelaniny w swojej historii. Dziś tamtejsze służby poinformowały, że 35-letni napastnik zastrzelił 10 osób w szkole językowej dla dorosłych. Liczba ofiar może wzrosnąć, ponieważ wiele osób wciąż przebywa w ciężkim stanie w szpitalu. Również dziś podano, że sprawca strzelaniny przemycił broń do szkoły, ukrywając ją w futerale na gitarę. Po wszystkim popełnił samobójstwo.
Mieszkam tu od 63 lat i powiedziałbym, że do wczoraj było tam bardzo bezpiecznie.
To nie jedyny atak z użyciem broni. Wcześnie rano na stacji metra w centrum Brukseli rozległy się strzały. Szczęśliwie nikt nie został ranny. Trwa policyjna obława, bo sprawcy prawdopodobnie zbiegli do podziemnych tuneli. Władze podejrzewają, że za sprawą może stać mafia narkotykowa.
Jest fenomenem i jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym, piłkarzem w historii. Wielki Cristiano Ronaldo kończy dziś 40 lat, ale ani myśli się zatrzymywać. Zamiast tego woli śrubować kolejne rekordy. Od lat podziwia go Mateusz Nowak, który gdyby nie kontuzje, na pewno zrobiłby podobną karierę do Cristiano.
Większość sportowców w wieku 40 lat już dawno jest na emeryturze. Cieszą się życiem, występują w roli telewizyjnych ekspertów albo bawią się w trenerkę. Jest jednak pewien jegomość, który mimo wieku ani myśli o zawieszeniu korków na kołku. Strzelił już niemal 1000 bramek i jest bożyszczem fanów i fanek na całym świecie. Trudno, żeby było inaczej, skoro w meczach Ligi Mistrzów robił takie rzeczy. Futbolowi eksperci na całym świecie od lat próbują odpowiedzieć na jedno pytanie. My im to dziś ułatwimy. Ronaldo czy Messi?
No, według mnie to jednak obstawiałbym za Messim.
Wolę Cristiano właśnie ze względu na jego większą wyrazistość.
Czyli na razie remis, a niektórzy zadania nie ułatwiają. Cristiano Ronaldo czy Leo Messi?
Żaden z nich.
Czemu żaden?
Stare dziady.
No ale który był lepszy przez całą karierę, jakby tak miał ocenić pan?
Edson Arantes do Nascimento, Pele. A oni niech się uczą. Dziękuję.
Ja też dziękuję. Ale wracając do tematu, Ronaldo czy Messi?
Messi.
W swoich najlepszych latach Cristiano Ronaldo bardziej mi się podobał niż Leo Messi.
Cristiano Ronaldo.
A dlaczego Ronaldo lepszy?
Bo jest lepszy.
No i wszystko jasne. Wątpliwości nie ma też sam zainteresowany, który ostatnio udzielił wywiadu El Chiringuito.
Jestem najlepszym piłkarzem w historii. Wierzę w to. Jestem szybki, silny, strzelam gole głową, prawą i lewą nogą. Nikt w historii nigdy nie był bardziej kompletny ode mnie. Mówienie, że Cristiano Ronaldo nie jest kompletny, to kłamstwo. Chociaż możesz woleć Pele, Messiego, Maradonę. Rozumiem to i szanuję.
My każdego z tych panów szanujemy. Cristiano zaczął na poważnie przygodę z futbolem w 2002 roku.
Ainda bem jogado por Cristiano Ronaldo. E é um gol
Od tego czasu strzelił 924 gole. Od ponad dwóch dekad zachwyca kibiców.
Ronaldo's made his move, it's Ronaldo!
I do kibiców wychodzi, choć raczej, co zrozumiałe, incognito. Ale jak nie po twarzy, to poznać go można po umiejętnościach. Mina tego chłopca bezcenna, ma co opowiadać ziomkom na dzielni. Zresztą na swojej rodzinnej Maderze Ronaldo ma status półboga. Na lotnisku dostał nawet swoje popiersie. Może i niezbyt udane, ale zawsze. Jest też i pomnik, który jest chętnie dotykany przez wielbicieli jego talentu. Cóż, najwyraźniej autor tego dzieła uznał, że Cristiano jest wielki w każdym tego słowa znaczeniu.
No i to, może to i dobrze, że Mateusz miał tyle tych kontuzji, bo nie robiłby dla nas tak wspaniałych materiałów. Mateusz na pewno miał bardzo udany dzień nagrywając sondę, ale taki niezwykły dzień miała także grupa pięciolatków z jednej z londyńskich szkół. Podczas wycieczki najmłodszej klasy dołączyła do nich niezwykła pasażerka, księżna Kate, która niedawno zakończyła leczenie onkologiczne. Wraz z dziećmi udała się na kulturalną ucztę do Narodowej Galerii Portretów, a tam sami Państwo zobaczcie.
Księżna Walii postawiła na bezpośredni kontakt z dziećmi. Atmosfera słynnej londyńskiej galerii wpłynęła niezwykle twórczo na najmłodszych. Dzieci wraz z księżną Kate tworzyły autoportrety. Trzeba przyznać, że nie jeden mistrz by się ich nie powstydził. To niecodzienne wydarzenie było częścią inicjatywy promującej znaczenie rozwoju umiejętności społecznych w ciągu pierwszych 5 lat życia. Dzięki wspólnemu malowaniu własnych portretów dzieci mogły w swobodny sposób wyrazić swoje emocje. Najmłodsi niewątpliwie zapamiętają ten dzień na długo. W końcu nie każda wycieczka odbywa się w tak królewskim anturażu.
To będzie prawdziwe święto kina niezależnego. Nadciąga 18. edycja festiwalu Mastercard Off Camera w Krakowie. Wśród prezentowanych filmów zobaczymy prawdziwe perełki, jak Meanwhile on Earth czy Pamiętnik Ślimaka. Wśród 100 starannie wyselekcjonowanych hitów nie zabraknie także propozycji zza oceanu. Pełnoletni już festiwal od lat aktywnie wspiera młodych filmowców. Jego kluczowym elementem będzie konkurs główny, w którym 10 reżyserów z całego świata powalczy o krakowską nagrodę filmową w wysokości 25 tysięcy dolarów. Tegoroczna edycja potrwa od 25 kwietnia do 4 maja. Czy skrzaty istnieją naprawdę? 11-letnia Hania wierzy w to całym sercem i właśnie to przekonanie może pomóc jej odzyskać bezcenną pamiątkę rodzinną – medalik. W nowym mieście wśród nieznanych rówieśników dziewczynka wyrusza na niezwykłą misję. Towarzyszy jej Michał, młody wynalazca. Wspólnie podejmują się misji odnalezienia tego cennego przedmiotu. Skrzat, nowy początek to pełna emocji i humoru polska produkcja w reżyserii Krzysztofa Komandera. Opowiada ona o sile rodzinnych więzi, odwadze i przyjaźni, która łączy pokolenia. W rolach głównych utalentowani młodzi aktorzy Amelia Golda i Maksymilian Zieliński. Premiera jeszcze w tym roku.
Czas na prognozę pogody. W Polsce wciąż króluje wyż. Spodziewamy się dużych różnic temperatur. W piątek czeka nas sporo przejaśnień w centrum i na wschodzie kraju, podczas gdy zachód pozostanie gęsto pokryty chmurami. Od 1 stopnia na wschodzie do 3 na zachodzie kraju. Sobota przyniesie dużą amplitudę temperatur od 1 stopnia w centrum do 7 na Dolnym Śląsku. W całym kraju zapowiada się w miarę słoneczny dzień. Niedziela będzie ciepła jak na zimę, zwłaszcza na południu i zachodzie. Od 5 do 8 stopni. W centrum i na północnym wschodzie 3-4 stopnie. Bez opadów w całym kraju, a tylko umiarkowane zachmurzenie pozwoli cieszyć się przyjemną aurą. W życiu każdego sportowca przychodzi taki moment, w którym musi powiedzieć dość i przejść na sportową emeryturę. No, prawie każdego. Bo z zawodową karierą nie zamierza rozstawać się legendarny japoński skoczek Noriaki Kasai. Błyszczy formą i powróci do rywalizacji w Pucharze Świata. Aha, z kroniarskiego obowiązku przypominamy, że Kasai kończy w tym roku 53 lata.
W Pucharze Świata Noriaki Kasai zadebiutował w sezonie 1988-1989 i choć wielu jego kibiców urodziło się później, ani myśli o przejściu na sportową emeryturę. Ba, podczas ostatnich zawodów na krajowym podwórku zachwycił nie lada formą, przeskoczył obiekt w Sapporo i zdecydował się tam na udział w nadchodzących zmaganiach Pucharu Świata. Będzie to jego pierwszy start w obecnym sezonie i minimum 579 w karierze w głównym cyklu. Otrzyma szansę pobicia rekordu najstarszego skoczka, który weźmie udział w Pucharze Świata. Dotychczasowym rekordzistą jest, a jakże inaczej, on sam.
Jedni nie schodzą ze sceny, drudzy postanawiają zakończyć zawodową przygodę ze sportem. Oficjalnie rakietę na kołku postanowiła zawiesić Simona Halep. Swój ostatni mecz w karierze rozegrała przed własną publicznością w Kluż-Napoce. Rumunka przegrała z Lucią Bronzetti 1-6, 1-6, a po spotkaniu przekazała informację o przejściu na sportową emeryturę. Simona Halep to m.in. była liderka światowych list. Na czele rankingu utrzymywała się przez 64 tygodnie. Do jej największych sukcesów należą dwa wielkoszlemowe tytuły. W 2018 roku wygrała French Open, rok później Wimbledon. A teraz wyczyn nie dla widzów o słabych nerwach. Niemiecki skoczek spadochronowy Max Manow jako pierwszy na świecie wykonał niekończący się lot nad Wielkim Kanionem w Stanach Zjednoczonych. Będąc przywiązanym do samolotu, wzniósł się na bezpieczną wysokość, po czym odczepił się i frunął samodzielnie. Jakby tego było mało, ścigał ten sam samolot i ponownie wczepił się do specjalnie przygotowanego haka. Jak sam przyznał, sztuczkę tę mógłby powtarzać raz po raz, ale w końcu zdecydował się bezpiecznie wylądować.
Mówią, że kłamstwo ma krótkie nogi. Przekonują się o tym szczególnie politycy, których słowa mogą być bardzo szybko zdemaskowane. Tym razem przekonała się o tym wiceszefowa Ministerstwa Edukacji Narodowej Katarzyna Lubnauer.
Zrobią tą pracę, czy nie?
Ale możemy ocenić, czy to zniesienie podniosło poziom, czy go zmniejszyło.
I to, co obiecaliśmy już w momencie wprowadzania, że będziemy dokonywać ewaluacji.
Będziemy to oceniać?
Staramy się w ogóle, jeżeli wprowadzamy jakąś zmianę, to potem dokonywać ewaluacji tych zmian i niedługo minie rok od wprowadzenia zmiany, bo kwiecień będzie tym momentem i na pewno będziemy dokonywać ewaluacji.
Ja czytałam w ogóle projekt rozporządzenia jeszcze przed samym rozporządzeniem i ostatnim punktem jest ewaluacji nie przewidziano.
Ewaluacji nie przewidziano?
MEN nie przewidział ewaluacji tego rozporządzenia.
Czyli nie przewidział po paru miesiącach sprawdzenia, jak to działa?
Nawet nie po paru miesiącach, w ogóle.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Wygląda na to, że premier Donald Tusk w swoim kąciku poezji zapomniał dodać, że chodzi nie o lokomotywę Juliana Tuwima, a o maszynę zemsty. Prokurator generalny Adam Bodnar chce odebrać immunitet byłemu ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi. Szczegóły punktualnie o 19:00 w programie Dzisiaj.
Bodnarowcy żądają odebrania immunitetu Mariuszowi Błaszczakowi. Kierował policją strzelającą do górników, teraz awansował. Polski Forrest Gump. Tomasz Sobania przebiegł Stany Zjednoczone.
Tematem, który na pewno zobaczymy w programie Dzisiaj, będzie zamach stanu, o którym powiedział dzisiaj Bogdan Święczkowski, prezes Trybunału Konstytucyjnego. To wszystko w dzisiejszym Ekspresie Republiki Plus. Proszę zostać z nami, bo za moment wydanie specjalne właśnie w tym temacie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro.